Okej, okej. A, czyli nie był klawisz, nie był napis nie żyjesz, a twoja partnerka nie żyje. Tak naprawdę nie lubię tej walki, nie ukrywam tego. Nie lubię walk, które zależą od szybkości wciskania klawisza. Tak, to ja. Ach, ten komputer. Tak, laguj mi jeszcze, laguj mi jeszcze. Wiesz, że uwielbiam, jak lagujesz. Niestety zachodzenie Weskera od tyłu naprawdę jest uciążliwe. Nie możemy go zajść. Wow, ale gra mi zaczyna spowalniać. Nie możemy go zajść właśnie w taki sposób, trzeba podbiec. No kiedy podbiegamy, wtedy widzicie, jak kamera reaguje. O, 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 o. Nie, to znów nie to. Naprawdę, jeśli będzie mi tak lagować cały czas, to ja sobie daruję. O nie, no. Nie może być. Teraz. O, come on. Co za pudła. Naprawdę, pudłuję jak ostatni dyletant. Nie, to znów nie to. Tak, oczywiście mógłbym powiedzieć jeszcze o tych wszystkich małych detalach, takich jak to, że wszystkie strzały kierowane nie w bąbel mają obniżone obrażenia i takie podobne. O nie, no jakim cudem? Dobra, może robię coś głupiego, ale naprawdę jestem zdeterminowany. Jestem zdeterminowany, by wygrać. No. Przeklęty.
Okej. Czemu teraz nie mam... Dobra, nie wiem czemu nie miałem opcji obezwładnienia. No tak, a to jest właśnie ten potężny atak wirowy. Właśnie nie wiem, czy to sprawia jakąś różnicę, czy zacznę strzelać w ten tylny słaby punkt, czy obezwładniać, czy ten na przodzie. O. No i gdzie ten klawisz? Mało brakowało. Ach. Oh, come on. Sheva. I przy okazji jak ostatni... Straciłem ziółko. Okej, teraz szybko się nie odwracaj, tylko daj mi ten bąbel jak na tacy. Jasne. Okej, teraz, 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 teraz. Czyli coś chyba źle pamiętam. Trzeba jednak strzelać mu w przedni bąbel. Okej. Akurat znikł mi F w tym momencie. Świetnie. O, nie, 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 nie. Ten atak właśnie może zabić Shevę. Och. Come on. Wielki bąblu, pokaż się. No i Sheva wyleciała z gry. Dosłownie.
Tak. Nie wiem, czy potnę te wszystkie moje faile, żeby się po prostu nie oglądali, jak się męczę z Weskerem. Ach. Paszą won, Wesker. Nikt cię nie lubi. Czemu on w ogóle w nas sypie? Jakimś, nie wiem, co to... Odpady? No i beautiful. Jaka Sheva jest... Po prostu bez komentarza. Czemu ona musi wlatywać koło Weskera? Jak na razie mamy jeden zgon z mojej winy i chyba, nie liczyłem, dwa zgony z winy Shevy. Dobra. 2-1 dla Shevy. Spadaj, Wesker. Paradoksalnie chyba te ataki mają większą szansę wyrzucić was, jeśli staniecie dalej niż bliżej. Wesker często jest nieco niezdecydowany w używaniu ich, kiedy jesteśmy bliżej. No, jak widzieliście. Może to po prostu błędy gry, nie wiem. Oh, come on, pokaż ten bąbel. Dobra, czyli co zamierzam zrobić, to po prostu zaatakować ten bąbel Weskera od przodu oraz zacząć się wyżywać na tym przycisku. No kurde, no. Dlatego nigdy nie gram w FPS-y po sieci. Właśnie dlatego. Ech. Sheva by mogła trochę się wykazać. Ach. Okej, może po prostu nie będę rozkazywać Shewie atakować Weskera.
Ech. Coś mi się wydaje, że trochę spędzę czasu w tym wulkanie. Znam ciekawsze miejsca do spędzania czasu. Niż wulkan. Niż wulkan ze zmutowanym świrusem. Oh, come on. Ach. Dzięki. Ech. Wesker, na pewno nie dasz się zabić, co?